Wybiła 20, pora na nowy odcinek. W dzisiejszym odcinku śnieg zasypał instalacje, fotowoltaika na fali, koniec programu Słoneczne Dachy. Zbliża się niezwykły piątek. Wraz z opadami śniegu posypały się wiadomości, tworząc zaspy na naszych skrzynkach. Czy moduły fotowoltaiczne należy odśnieżyć? Okres zimowy w Polsce przypada na nieco ponad 8% rocznej produkcji energii. A opady śniegu zdarzają się na tyle rzadko i nie zalegają na długo, iż nie należy przejmować się warstwą białego puchu. Przypominamy, iż wszelkie prace związane z modułami fotowoltaicznymi należy przeprowadzać tak, by nie uszkodzić modułów, ale przede wszystkim dbając o swoje własne bezpieczeństwo. Norweski wiatrowy koncern energetyczny testuje możliwość produkcji energii z farmy fotowoltaicznej na pływających platformach morskich. Pierwsza testowa farma fotowoltaiczna ma powstać niedaleko norweskiej wyspy Frøya latem tego roku. Trzy podobne projekty są testowane w Holandii oraz na Sri Lance. Od inauguracji programu Słoneczne Dachy nie minął jeszcze rok. Beneficjentami poznańskiego programu pilotażowego mieli być mieszkańcy budynków wielorodzinnych i spółdzielni. Do tej pory z programu wpłynęły trzy wnioski, w tym jeden z akceptacją na kwotę 815 tysięcy złotych. Ze względu na zbyt małe zainteresowanie programem nie będzie on już kontynuowany. 22 stycznia to nie tylko Dzień Dziadka. To również wyjątkowy dzień dla naszej firmy. A więc z okazji urodzin dziękujemy wszystkim pracownikom naszej firmy oraz klientom za kolejny wspaniały rok razem. Tym wspaniałym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, by zasubskrybować nasz kanał, polajkować ten odcinek. Widzimy się już za tydzień. Tygodnia pełnego energii. Cześć!